Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o pędzelkach, pokażę Wam moją kolekcję, moich ulubieńców i porozmawiamy sobie o ich zastosowaniach. A ja tutaj już przygotowałam moje dwa ukochane piórniczki, w których kryją się same cudowności, także zapraszam Was do oglądania.
Oto moje piórniczki, więc zacznijmy ten cudowny przegląd i pójdziemy sobie po kolei. Zaczniemy sobie od piórniczka z Indigo i zobaczmy, co się kryje w tym spuchniętym już, jak widać, przepięknym piórniczku. Idźmy po kolei. Otwieramy. I po lewej stronie mamy pędzelki z Yoshi. I tutaj, jak widzicie, mam chyba, z tego co mi się wydaje, całą kolekcję. Jeszcze kilka gdzieś tam mam zbłąkanych w szufladce pod ręką, jak robię sobie paznokcie. Kolejne, jest to klasyczek klasyczków, po prostu moje ulubione pędzelki od lat, już nie wiem ilu, ale no 5 to minimum, wydaje mi się, że nawet więcej. I są to pędzelki ze Słowianki. I ja miałam poprzednie szaty graficzne, mam te szaty graficzne, jeszcze gdzieś tam mam w zapasie nawet te pędzelki. I są to pędzelki, które zawsze mi się sprawdzają, nigdy mnie nie zawodzą. Są to naprawdę bardzo dopracowane pędzle artowe. I kiedyś powiedziałabym, że są to pędzelki jakby numer 1, jeżeli chodzi na rynku w ogóle, jeżeli chodzi o nailart, o ozdobienia, bo też są stworzone przez osobę, która rzeczywiście tym artem się zajmuje. Pędzle silikonowe oczywiście też must have. No idziemy sobie dalej i tutaj mamy pędzelki z Goodmani i mogę Wam też podpowiedzieć, że ja miałam okazję testować wszystkie te pędzle, zanim weszły do sprzedaży, więc naprawdę mogę za nie ręczyć, bo naprawdę były no świetne. Do tej pory mam gdzieś tam te jeszcze testowe wersje i dalej mi się sprawdzają, są naprawdę dopracowane. Cała kolekcja linerków, tutaj jeszcze mam Koliński i Zhostovo, no świetne pędzelki. Kolejne tutaj to są pędzelki z Elarto, które kiedyś dostałam jako prezent od marki i bardzo mnie zaskoczyły pozytywnie, bo naprawdę są to bardzo dobre pędzelki. Ostatnio czwóreczka to jest mój ulubieniec, bardzo, bardzo często go używam. Tutaj mam troszeczkę zagranicznych pędzelków, ale na nich się dzisiaj nie będziemy skupiać, więc przejdźmy sobie do piórniczka numer 2. No i jest to ten przepiękny, puchaty piórniczek. Jest to piórniczek z marki zagranicznej, hiszpańskiej, od Jimeny Nails, bądź Jimeny, jak ktoś czyta po hiszpańsku, ale ona już jest przyzwyczajona, że jest europejską Jimeną. I jest naprawdę przecudowny, jest puchaty. Tutaj jeszcze ma taki cute pomponik, cyrkoniowy w ogóle tutaj, cyrkoniowy zameczek. I z tym piórniczkiem możecie zrobić coś takiego, że sobie go wyginacie. I z tego co pamiętam, chyba Słowianka, możliwe, że dalej ma ten piórnik, tylko troszkę większy. Julianessa też ma taki piórnik, że można go tak wywinąć. Natomiast ja sobie go zawsze tak otwieram, wiecie, jak książeczkę i sobie wyciągam pędzelki i wkładam gdzieś tam do stojaczka. No i tutaj mamy miks przeróżnych pędzli, no ale zacznijmy sobie gdzieś tam po kolei. Tu są oczywiście rzeczy do szkicowania i na tej stronie znajdują się moje najnowsze dzieci i są to pędzelki od Noriko.
I znowu jest to marka bardzo artystyczna, więc te pędzle są również świetnej jakości, bardzo dopracowane. No i ostatnio są moimi ulubieńcami, bardzo często ich używam. Tutaj jeszcze macie tak w takiej starej szacie graficznej, bez jeszcze skóweczek, natomiast te są przepiękne, jak widać pasują tutaj do tej części piórnika. Znajdują się też takie pędzelki randomowe tak zwane, czyli gdzieś tutaj, tutaj takie no-name'y. Czasami sobie testuję też takie pędzelki, więc one też się gdzieś tutaj znajdują. Mam też pędzelek tutaj od Jimeny i jest to ten pędzel taki mocno bogaty, cyrkoniowy. To widać od razu, że to nie jest styl polskich pędzelków. I jeszcze ten, który jest, potem go Wam pokażę z bliska, no naprawdę jest przepiękny i dodatkowo jest to mój ulubieniec, ale znalazłam na niego polskiego zastępcę, także na pewno Wam go pokażę. Tutaj mam jeszcze dwa francuskie pędzelki od marki OA i też są bardzo fajne. I jeszcze jeden, który jest również z hiszpańskiej marki, jest to Home of Deva. Jest to dziewczyna, która jest bardzo artowa i ja ją obserwuję no, od moich początków tak naprawdę paznokciowych. Była inspiracją naprawdę dla moich klientek przez lata i bardzo sobie ją cenię i miałam okazję u niej szkolić kiedyś, więc też dostałam tam kilka od niej gadżetów do przepróbowania, do wypróbowania. No i między innymi ten pędzelek, który, no nie ukrywam, też jest moim ulubieńcem, ale też Wam pokażę polski zamiennik tego pędzelka. No mam tutaj oczywiście sondę, aczkolwiek ja sondy nie używam prawie w ogóle, no ale niech sobie tam jest. No i jeszcze jest jeden piórniczek. I to jest taki piórniczek już, jak widzicie, normalny, taki szkolny w cudzysłowie. I w nim znajdują się różne rzeczy, które są na przykład zapasem, albo których na przykład tak nie za bardzo używam. Nawet widzicie, bloczek polerski się tu znalazł. Zapasy pędzelków ze Słowianki. Są jakieś stare pędzelki ze Słowianki, które gdzieś tam są troszkę podniszczone, ale szkoda mi je wyrzucić. Ja nie wiem, czemu zawsze tak mam, że gdzieś tam trzymam te pędzelki na wieczne niewyrzucenie i że kiedyś je gdzieś zużyję na jakieś, nie wiem, brudne prace w cudzysłowie, więc troszkę tych pędzelków mam. Mam tutaj też pędzelki. Tutaj jest troszeczkę, czekajcie, niech je wyciągnę. I są to pędzle też z francuskiej marki, natomiast one są dla mnie za sztywne. Ja po prostu nie pracuję na takich pędzlach, one są bardziej do produktów żelowych, do ciężkich produktów, natomiast do tych, na których ja pracuję, no one są dla mnie niezbyt korzystne, więc trzymam je, bo może mi się przydadzą do jakichś rzeczy po prostu, które gdzieś tam będą wymagać takiego sztywniejszego pędzelka. No są też piękne, więc szkoda mi je gdzieś tam, nie wiem, czy wyrzucać. Możliwe, że je kiedyś po prostu komuś oddam, może komuś się bardziej przydadzą niż mi, natomiast trzymam je. Zapasowe wkłady do ołówka, gdzieś tam oczywiście silikony. I tak naprawdę ten piórniczek to jest taki, wiecie, troszkę taki miks, wiadereczko wszystkiego, po prostu garnuszek, w którym się mieszają zapasy, jakieś nieużytki bądź jakieś stare pędzelki. Ale teraz przejdziemy sobie dalej.
Jak widzicie, wyciągłam tutaj sobie wszystkie pędzelki i podzieliłam sobie je na takie cztery grupki. I są to pędzle, których ja najczęściej używam, więc nie włączałam tutaj takich pędzli jak pędzle do żelu czy do one stroke'a, więc tutaj skupimy się typowo na pędzlach do nailartu, takiego jak postacie bajkowe, realizm i zaczniemy sobie po kolei. Zaczniemy sobie od pierwszej kategorii pędzelków i są to pędzelki takie bardziej detaliczne, najmniejsze, do cieniowania najmniejszych szczegółów, do wypełniania najmniejszych rzeczy. Tutaj one no nie mają takiej nazwy tak naprawdę, jeżeli chodzi o rodzaj tych pędzli, natomiast ja tak je troszeczkę brzydko może nazywam, ale nazywam je piździkami do zadań specjalnych, <laughs> więc niech taka wersja robocza na razie zostanie. I mam tutaj trzy pędzelki. Ten pędzelek jest to pędzelek zagraniczny, mimo że jest przepiękny naprawdę i uwielbiam go, bardzo dużo go używam, to dzisiaj skupię się na polskich pędzelkach, więc tego sobie na bok odłożę. Chociaż jakby tak wszystkie pędzelki wyglądały, to no chyba byśmy zbankrutowali. I mamy dwa pędzle. Pierwszy pędzelek, pędzelek od Słowianki 3,5 i ProLiner Brush 3 mm od Noriko. I już Wam je pokazuję. I zobaczcie na to. Są to takie naprawdę mikromalusieńkie, króciusieńkie pędzeleczki. Jak naciśniecie to włosie, to ono Wam tak naprawdę zacznie blendować. Jest to taka mniejsza wersja pędzelków do żostowo, do których przejdziemy później. No naprawdę must have w każdym po prostu piórniku, u każdej stylistki, która zajmuje się zdobieniami. No są przecudowne. Ten jest nowszy, bo ten niedawno dopiero wyszedł, natomiast ten słowiankowy ja już znam od lat. No i moje kursantki, jak już się poznają z tym pędzelkiem, to już kupują go potem po prostu w ilościach hurtowych, bo naprawdę świetnie się sprawdza. No i tutaj jest kwestia taka, że znowu różnica między pędzelkami, szata graficzna, ewentualnie cena, czy wypolujecie jakieś sobie tam promocje, czy kody rabatowe. Natomiast no one tutaj, jak widać, są prawie takie same. Jeden ma białe włosie, drugi ma klasyczne brązowe. Przejdźmy sobie dalej. Kolejna kategoria są to pędzle do żostowo bądź koliński. Tutaj jeden akurat tak wyjątkowo się nazywa. Natomiast jest to ten sam typ pędzla. I już Wam pokazuję. Wstawiłam sobie je tak w kolejności i znowu mamy tutaj jeden zagraniczny pędzelek i jest to ten pędzelek od Home of Devy, ale jak widzicie obok znalazłam w końcu zamiennik tego pędzelka i tego sobie odłożę. Natomiast tutaj mamy ten pierwszy pędzelek, jest to pędzelek Żostowo Brush numer 1 z Noriko i jest to najmniejsza wersja z tej rodzinki pędzli do żostowo. Pierwszy pędzelek z Goodmani Koliński, drugi Żostowo trójeczka ze Słowianki. Jeszcze jest grubsza wersja, bardzo zbliżona do tego kolińskiego z Goodmani ze Słowianki i to jest bodajże numerek 2. Natomiast ja najczęściej używam tej trójki ze Słowianki. No i jak widzicie, te pędzelki są takie bardziej podłużne, tutaj są bardzo zwężane na czubeczku. I do czego one służą? Do cieniowania troszkę większych elementów niż te poprzednie. One są taką właśnie większą większymi braciszkami tamtych poprzednich pędzelków. Dodatkowo ja je bardzo często używam do tworzenia struktury włosa, do blendowania na przykład, nie wiem, nosa, policzków, czyli takich elementów troszeczkę większych, do wypełniania tak samo tych większych elementów. No, moim zdaniem to jest też must have w każdym piórniku, właśnie do malowania takich postaci bajkowych czy realizmu. No i oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, one też się świetnie sprawdzą do metody rzostowo. Natomiast tak jak mówię, ja się skupiam dzisiaj typowo na pędzelkach do zdobień takich, wiecie, bardziej typu jakieś właśnie postacie, czy bajkowe, czy realistyczne. I teraz tak, przechodzimy do siostrzyczek tych pędzelków poprzednich. Są to również pędzle do rzostowo, z tym, że one wyglądają troszeczkę inaczej. Te pędzelki wyglądają bardziej jak takie języczki. Już Wam je pokazuję. Idziemy sobie tutaj po kolei, ściągamy sobie skóweczki. I może tak, ustawię je w takiej kolejności gdzieś tam od najmniejszych do największych, więc sobie tutaj jeszcze ten Yoshi wejdzie nam po środku. I to są takie właśnie, tak jak mówiłam, języczki, łopateczki i od najmniejszego idąc, mamy pędzelek ze Słowianki Rzostowo numer 1, kolejny jest to Noriko numer 2, tutaj z boczku mamy Noriko numer 3, po środku Yoshi Rzostowo dwójeczka i tutaj jest Rzostowo dwójka z Goodmoney. I do czego służą te pędzelki? Te pędzelki służą do wypełniania większych przestrzeni, one się świetnie sprawdzą tak samo w tworzeniu na przykład tła, w ładnych przejściach, jako baza na przykład pod włosy, albo też do robienia struktury włosów na większych powierzchniach. Natomiast moim zdaniem jest to też również pędzelek must have w piórniku, zwłaszcza jeżeli chcecie właśnie malować takie postacie bardziej bajkowe czy realistyczne. I znowu tutaj mamy różną szatę graficzną, różne ceny, więc to też od Was gdzieś tam zależy. Natomiast przede wszystkim to włosie powinno być mięciutkie. Nawet tutaj Wam pokażę na tym największym, bo on gdzieś tam się najbardziej wygina. O, on ma z Wami współpracować. I mamy ostatnią kategorię i tutaj już jak widać najbogatsza, mimo że wszystkich nie wyciągnęłam. I są to oczywiście linery i już Wam je wszystkie pokazuję. No i jak widzicie, troszeczkę tutaj tych pędzelków mamy. No i na pierwszy rzut oka widać, czym się różnią, na pewno długością. I jeden tutaj się wybija, ten właśnie z Yoshi, zobaczcie go. I on jest troszeczkę grubszy niż te wszystkie klasyczne linerki. I nim nie stworzycie takich super precyzyjnych, cienkich linii jak poprzednią tą całą rodzinką. Natomiast on też się świetnie sprawdza. Ja go bardzo często używam jako pędzel do robienia struktury włosa, do nawet czasami cieniowania. On jest taką troszkę dłuższą wersją tych pierwszych pędzelków, więc też go trzymam, bo też go lubię używać. Tak jak mówię, no on nie jest takim typowym, precyzyjnym linerem, więc to musicie wziąć pod uwagę, ale wrzuciłam go też do tej rodzinki. Na chwilę obecną odłożę go na boczek i skupimy się na tych najcieńszych. No i tak jak mówię, mamy różne długości, więc może zacznijmy od tych najkrótszych. I tutaj sobie je właśnie teraz wybiorę. Może od siódemki w górę będziemy sobie osobno je omawiać.
I tu mamy trzy pędzle. Dwa są 5 mm, jeden 4 mm. Ten 4 mm to jest pędzelek od Elarto, Słowianka 5 mm i Goodmoney 5 mm. I ja takich pędzelków, takich najcieńszych, używam na przykład do stworzenia takich małych szczegółów jak rzęsy, jak linia wodna oka, do takich naprawdę najmniejszych szczególików, do najmniejszych i najcieńszych linii. Linia załamania powieki, one się naprawdę świetnie sprawdzą, dlatego że one też nie są takie długie, więc tutaj dużo łatwiej Wam zrobić takie małe zakręty, czy na przykład obrysować tęczówkę oka. No i ja ostatnio nie ukrywam, że czwóreczka ta jest przeze mnie najbardziej, że tak powiem, używana. Natomiast tutaj spokojnie te dwa tak samo Wam się sprawdzą. Kwestia tego po prostu, że no ten jest taki, wiecie, najkrótszy, najkrótszy z możliwych krótkich. Przejdźmy sobie do kolejnych linerków. No i tutaj, jak mówiłam, mamy dłuższe linerki od 7 mm w górę. Ja szczerze Wam się przyznam, że u mnie to tak zależy, jak zawieje, powiedzmy. Czasami używam tych krótszych, czasami tych dłuższych. Swego czasu używałam w ogóle tylko tej magicznej dziewiątki ze Słowianki. To był jedyny pędzel, liner, który używałam i zużywałam ich naprawdę mnóstwo. Ogólnie cała ta rodzinka pędzelków służy do tworzenia cienkich linii, a bardzo mylnie często dużo osób używa je do wypełniania. Natomiast to jest no bezsensowne troszeczkę z tego względu, że Wy po prostu wypełniając coś tak cienkimi linerkami po prostu się zamęczycie. Dużo łatwiej jest to wypełnić pędzlami typu żostowo, niżeli po prostu takimi linerami, a one, jak sama nazwa wskazuje, służą do tworzenia linii, ewentualnie jeszcze do ornamentów, natomiast są to linery. Więc tutaj sobie nie mylcie z pędzlami do wypełniania. No i znowu różnica, szata graficzna, cena, które Wam się gdzieś tam podobają. No jak widzicie, tutaj te pędzelki są w różnym stopniu zaawansowania zużycia, bo na przykład te dwa są lekko wygięte przez to, że już je bardzo dużo używałam. Tutaj mam nóweczkę jeszcze i ten też nóweczka nieśmigana, także no gdzieś tam te linerki sobie zawsze w zapasie mam w różnych długościach, w zależności od humoru, od tego, co mi gdzieś tam w ręce wpadnie.
Jak widzicie, tych pędzelków jest tutaj masa, one się różnią szatą graficzną i oczywiście cenami, więc tutaj już do Was wybór należy, na jakie pędzelki się zdecydujecie. Wedle kategorii, no zalecam Wam mieć tak naprawdę co najmniej jeden z każdej. Jeżeli podobał Wam się taki odcinek, to kliknijcie łapeczkę w górę. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji. Także jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!